Waldemar Uberna, witam Państwa w najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News. pierwszego września, punktualnie o godzinie dwunastej, pod pomnikiem pamięci ofiar niemieckiego obozu pracy przymusowej Oderblick w Świecku rozpoczęły się uroczystości związane z osiemdziesiątą czwartą rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej. Druga wojna światowa zebrała największe żniwo życia ludzkiego w historii świata. W ciągu sześciu lat wojny zginęło ponad sześćdziesiąt milionów ludzi. Co roku, pierwszego września, obchodzimy rocznicę upamiętniającą ofiary tej tragedii, którą ludzie zgotowali ludziom.
Zebraliśmy się tutaj, aby upamiętnić osiemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Jest to nasz moralny i polityczny obowiązek, żeby o tym mówić, że wojna to jest zło. Wojna światowa, wojna między władzami, wojna związana z światopoglądem czy z kolorem skóry, to jest zło, które trzeba tępić i trzeba o tym mówić, ale trzeba pamiętać, że właśnie dialog pomoże nam wyjść z każdej złej sytuacji. Mówmy o tym, rozmawiajmy ze sobą i to jest ten moment, kiedy trzeba pamiętać o historii, o ofiarach, o osobach, które poległy, dzięki którym dziś możemy się tutaj spotkać w wolnej Polsce. Co roku są z nami przedstawiciele z, ze strony Frankfurtu. Dzisiaj jest z nami przewodniczący Rady Miejskiej we Frankfurcie Wolfgang Neumann. I to też jest przez nas bardzo dobrze odbierane, że oni dla nich jednak trudnej historii potrafią przyjść razem z nami, upamiętnić ten trudny okres, przecież dla naszych obu krajów.
Ich muss auch sagen, es ist für mich und auch für die Vertreter
Dla mnie, jak i dla miasta Frankfurtu jest to zaszczyt zawsze, że jesteśmy zaproszeni. Jest to jednakże również dla nas zawsze również zobowiązanie, żeby tutaj uczcić pamięć tych wydarzeń, straszliwych w historii ludzkości, żeby być tutaj, być tutaj również w imieniu partnerskiego, sąsiedzkiego miasta Słubic. Ja, pan, wszyscy z nas właściwie przeżyli tylko pokój, najdłuższy okres pokoju w Europie, jaki w ogóle miał miejsce i myślę, że musimy zrobić wszystko, nie tylko dla młodzieży, zrobić wszystko, żeby ten pokój stał się czymś, co nazywamy wiecznym.
Dzisiejsza sytuacja związana z wojną na Ukrainie pokazuje, że świat, mimo bolesnej przeszłości, nadal jest miejscem, gdzie zło może zagościć. Dlatego nieustająca pamięć o tragicznej historii wojny jest tak bardzo ważna. Zbliża się dwunasta edycja ogólnopolskiej akcji Narodowego Czytania przeprowadzanej pod patronatem pary prezydenckiej. Oto zapowiedź wydarzenia, które odbędzie się przy Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy w Słubicach.
Narodowe czytanie stało się tak już naprawdę narodową tradycją. Tegoroczną lekturą dwunastej odsłony Narodowego Czytania jest powieść Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Wybór nie jest przypadkowy, gdyż powieść porusza temat powstania styczniowego, tak naprawdę najdłuższego i największego polskiego zrywu narodowego. W tym roku obchodziliśmy sto sześćdziesiątą rocznicę tego wydarzenia. Pisarka w swojej twórczości uwagę poświęcała kwestiom bardzo ważnym dla wszystkich, między innymi patriotyzmowi, rodzinie. Podczas czytania tej powieści spotkamy się z rodzinami Bohaterowiczów, Korczyńskich, również z innymi postaciami. Wysłuchamy ich rozmów o Polsce, ale też tych codziennych pogawędek o polskim stole. Wspólnie spróbujemy poczuć atmosferę tego wspaniałego dzieła. Jak co roku Biblioteka Publiczna przyłącza się do akcji i zaprasza wszystkich mieszkańców, nie tylko tych miłośników lektury. Wszystkich Państwa zapraszam do wspólnego czytania tegorocznej lektury, które odbędzie się w piątek, ósmego września o godzinie jedenastej przy Słubickiej Bibliotece. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam i liczę na Państwa obecność.
Przypomnijmy, że akcja Narodowego Czytania została zainicjowana w dwa tysiące dwunastym roku wspólną lekturą pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Jak ten czas szybko płynie. Dopiero co rozpoczynały się wakacje, a to już ich koniec. Ale ten koniec zapowiada się naprawdę mocno. Zobaczcie Państwo sami. Plac zabaw ulokowany w parku przy Alei Niepodległości w Słubicach działa już od miesiąca. W najbliższą sobotę, na koniec wakacji, gmina organizuje w parku wydarzenie pod tytułem Pożegnanie lata.
Witamy bardzo serdecznie. Jako radni Rady Miejskiej w Słubicach wraz z panią burmistrz chcielibyśmy w imieniu burmistrza, przewodniczącego oraz całej Rady zaprosić wszystkich dużych, małych i malutkich na wyjątkowe wydarzenie, zakończenie wakacji.
Będą fajne atrakcje, będzie poczęstunek, będą słodkości, będzie kawa, napoje, a o szczegółach więcej powie pani burmistrz.
Zapraszamy całe rodziny z dziećmi na godzinę piętnastą, bo już chwilę po rozpoczęciu zaczniemy zabawy terenowe z dziećmi, które pierwsza zabawa rozpocznie się o piętnastej trzydzieści, kolejna szesnasta piętnaście, a w międzyczasie rodziców zapraszamy na rozmowy z radnymi, z burmistrzem na temat przyszłych inwestycji i budżetu. Będzie można podzielić się z nami swoimi pomysłami, także gorąco, serdecznie zapraszamy.
A więc jeszcze raz, sobota, godzina piętnasta, park przy Alei Niepodległości w Słubicach.
W sobotę w Słubicach i Frankfurcie ponownie będzie kolorowo. Oto zapowiedź kolejnej edycji Marszu Równości.
Znajdujemy się właśnie w miejscu, w którym już w sobotę wyruszy czwarty Marsz Równości. Marsz Słubice Frankfurt nad Odrą, wspólnie organizowany przez osoby z naszego dwumiasta. Marsz rozpocznie się tutaj, następnie przemarsz, przemaszerujemy przez most i po niemieckiej stronie aż do parku przed Sztukiem i tam będzie tak zwane get together, czyli występy i wystawa obrazów. Myślę, że będzie to na pewno duże wydarzenie dla wszystkich osób ze społeczności, dla osób sojuszniczych i możliwość, żeby poświętować ten dzień, móc bardziej w pełni być sobą i też porozmawiać o bardzo ważnych tematach, które przygotowaliśmy. Poprosiliśmy konkretne osoby znające się na danych, danej tematyce, żeby się wypowiedziały na te tematy. Drodzy Państwo, zapraszam. Godzina dwunasta, Słubice, Plac Bohaterów. Będziemy świętować.
Już za trzy tygodnie nasze miasto będzie gospodarzem Mistrzostw Polski w lekkiej atletyce U szesnaście. Kadra słubickiego Lubusza oraz zawodnicy kilku innych krajowych klubów szlifowali swoją formę podczas powakacyjnych zawodów na stadionie Sosiru.
W minioną środę na stadionie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się powakacyjne zawody lekkoatletyczne o Puchar Burmistrza Słubic.
Praktycznie przez okres wakacji nie było nas po prostu widać na, na stadionie, jeżeli chodzi o lekką atletykę, bo to Mistrzostwa Polski Juniorów, bo to Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, bo to Mistrzostwa w, w kategorii U dwadzieścia trzy, to zgrupowania sportowe, które się skończyły jedno w Szklarskiej Porębie, drugie w Pogorzelicy, ale czas pokazać po prostu zawodników i czas po prostu pokazać, jaką oni mają formę. Akurat nie dzisiaj, zgodnie z kalendarzem gminy Słubice, zgodnie z kalendarzem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, gościmy prawie dwustu sportowców, szczególnie w tej kategorii, która jesienią najbardziej interesuje, to znaczy kategorii młodzika U szesnaście. Na naszym obiekcie w ramach powakacyjnego mityngu lekkoatletycznego o puchar naszego gospodarza miasta, pana burmistrza Mariusza Olejniczaka. Podstawowe konkurencje, te, które po prostu trenerzy uwa- uważali, że należałoby po prostu wprowadzić do, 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 do tej imprezy, biegi, skoki, rzuty. Liczna reprezentacja naszego klubu. Główny cel to makroregion, który jest za parę dni, bo kon- konkretnie dziesiątego października w Karpaczu, natomiast dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego września Mistrzostwa Polski Młodzików, które też się odbędą na tym obiekcie. Kluby z województwa lubuskiego, kluby z województwa zachodniopomorskiego i dolnośląskiego mają okazję, żeby po prostu przetrenować, sprawdzić, jak wygląda obiekt, jak, jak, jaka jest nośna bieżnia, bo, bo, bo wiemy, że ta bieżnia je, jest nośna, po to, żeby jak najlepiej się przygotować do tej głównej imprezy, a tą główną imprezą dla tej grupy wiekowej, tak jak już wspomniałem, są Mistrzostwa Polski U szesnaście w Słubicach. Robimy wszystko zgodnie z planem i myślę, że również impreza zostanie przeprowadzona zgodnie z planem przy ścisłej współpracy z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki i Lubuskim Związkiem Lekkiej Atletyki.
Wszystkim lekkoatletom i lekkoatletkom, a w szczególności ekipie Słubickiego Lubusza, życzymy tegorocznej rekordowej lekkoatletycznej jesieni.
W sobotę o godzinie dziewiętnastej na słubickim deptaku zespół Dance of Fire Quartet wykonał koncert pod tytułem Taneczne rytmy. Wydarzenie odbyło się w ramach cyklu Klasyka bez granic – Lata kulturalnego w Dwumieście.
Wieczór był na pewno wyjątkowy. Te rytmy bałkańskie, wyśmienici muzycy wprowadził nas w ten klimat taneczny i na pewno tego wszyscy doświadczyliśmy. Natomiast moje takie prywatne odczucie, idąc na ten koncert, kwartet klarnetowy, czyli cztery klarnety, no takie odważne podejście. Natomiast finalnie wyśmienici muzycy, młode, muzycy młodego pokolenia, którzy eksperymentują, nie boją się eksperymentować. I połączenie klarnetów z muzyką elektroniczną, z takim stałym groove'em, naprawdę to było co, coś innego. Mogliśmy usłyszeć te, te, te znane riffy, melodie bałkańskie, które są taneczne, ale oparte były na syntetycznych brzmieniach. I uważam, że mnie jako muzyka, dla mnie zawsze takie nowe spojrzenie na na muzykę, nowe spojrzenie na, na sztukę jest zawsze inspirujące. Oni inspirują się y, muzyką taką tradycyjną, tworzą własne kompozycje y, i, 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 i naprawdę ten cały ich, cała ich koncepcja była bardzo moim zdaniem ciekawa i dla mnie, ja ten koncert wysłuchałem cały z ciekawością, bo, bo, bo po prostu było to, to coś, coś innego, yy, nowego dla mnie, a takiej muzyki uważam jest coraz mniej, która zaskakuje, a ta muzyka bardzo zaskakiwała, inspirowała, en- muzyka bardzo energetyczna, kompozycje bardzo y, energetyczne, y, no więc co tu mówić, no doskonały koncert.
Jest to dobre miejsce? Jest to coś, gdzie warto tego typu imprezy robić?
Właśnie tu jest zawsze, y, oczywiście, że warto, natomiast trzeba uważać y, i zwracać uwagę, jaki rodzaj koncertu w tym miejscu się odbywa. I uważam, że akurat te, tego rodzaju koncerty, koncerty klasyczne, y, y, umiejscowienie tej sceny w tle Collegium Polonicum, w tle przejście, most, y, obrazek piękny, piękne kamienice. Dla mnie jest to, y, uważam, takie miejsce, gdzie wchodzę i od razu czuję jakąś taką fajną energię i myślę, że publiczność też taką energię tą y, po, poczuła. Fajnie mogli sobie siedzieć, y, wypić kawkę, usiąść sobie na murkach biblioteki i, i wysłuchać y, ciekawej, ciekawej muzyki. Więc wydaje mi się, że to miejsce jest bardzo fajne i na pewno z tego miejsca będziemy jeszcze korzystać w tego rodzaju oczywiście wydarzeniach.
Przed nami jeszcze jedno wydarzenie kończące tegoroczny festiwal Klasyka bez Granic. Będzie to wielki koncert symfoniczny pod tytułem Błękitna Rapsodia. Tegoroczną nowością naszego serwisu są cotygodniowe informacje dotyczące wydarzeń kulturalnych odbywających się po obu stronach Odry, do uczestnictwa w których chcemy Państwa bardzo mocno zachęcać. Bez Granic to najlepszy informator o życiu kulturalnym Słubic i Frankfurtu nad Odrą. Sprawdź, bo być może w najbliższy weekend wybierzesz się na koncert, przedstawienie teatralne, operę lub balet. Na koncerty Frankfurckiej Filharmonii obowiązują specjalne czeki, które obniżą cenę Twojego biletu. Kupisz je w Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury. Wszystkie informacje o imprezach kulturalnych w Dwumieście znajdziecie po polsku na stronie internetowej w w w kropka bezgranic kropka e u oraz w wersji papierowej kalendarza. Lato kulturalne w Dwumieście, a w nim Brzmienie lata Klasyka bez Granic, to przygotowana dla mieszkańców Dwumiasta i przybywających gości wspaniała muzyczna uczta, która zakończy się niezwykłym koncertem. Oto zaproszenie na tę szczególną imprezę.
Szanowni Państwo, lato kulturalne w Dwumieście wielkimi krokami zbliża się do gigantycznego finału, który odbędzie się tutaj we Frankfurcie, na, w parku Am Anger. Jak Państwo widzicie za nami scena na to wyjątkowe wydarzenie już buduje się od wczoraj rana, jutro przyjeżdża nagłośnienie.
I oświetlenie. W tym roku będziemy mieli taką mieszankę repertuarową od bardzo znanej i lubianej przez wszystkich Błękitnej Rapsodii George'a Gershwina, przez West Side Story Leonarda Bernsteina, inne jakby suity musicalowe z, z Evity, z, z Cats, po muzykę filmową, która w ubiegłym roku taką furorę zrobiła. Będziemy mieli dwie suity orkiestrowe, jedną z filmu Titanic i jedną z filmu Park Jurajski. Nasza orkiestra festiwalowa, która w tym roku składa się z muzyków Filharmonii Frankfurckiej, Filharmonii Zielonogórskiej, liczyć będzie bez mała dziewięćdziesięciu muzyków. Tak wielki aparat wykonawczy pod dyrekcją dyrektora naczelnego i artystycznego Filharmonii Zielonogórskiej, Rafała Kłoczki, no, wykona ten bombastyczny program i mam nadzieję, że Państwa nie zabraknie. Przygotowaliśmy dwa i pół tysiąca krzesełek. Można oczywiście przynieść sobie jakieś swoje rzeczy do siedzenia, bo nasze nagłośnienie pozwoli słuchać tę muzykę naprawdę z dalekiej odległości, a park no, sprzyja takim możliwościom, żeby sobie z kocem czy z krzesełkiem też przyjść i tej muzyki posłuchać. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że tak jak w ubiegłym roku będziemy wszyscy wspaniale się bawić i świętować to zakończenie lata kulturalnego. Koncert, jeszcze przypomnę, rozpocznie się w sobotę tutaj o godzinie dziewiętnastej, natomiast program wstępny, taki, taki mały saporcik, będzie grał już od godziny osiemnastej trzydzieści. Zapraszam jeszcze wszystkich, jeszcze raz Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na film o korzyściach płynących z ograniczenia koszenia. Dodam jeszcze tylko, że ten bogaty w wydarzenia kulturalne weekend to także weekend meczowy czwartej Ligi Lubuskiej. W sobotę o godzinie piętnastej trzydzieści na boisku Sosiru osiedle Sady M K S Polonia Słubice, która w tabeli zajmuje drugie miejsce po czterech kolejkach, mając dwanaście punktów, podejmie zespół Stali Jasień. Pozostałe dwie drużyny, czyli Spójnia Ośno Lubuskie i Ilanka Rzepin, mają mecze wyjazdowe. Teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.